Dobry wieczór. Godzina 20, więc zapraszam na medytację nad czasem. Celem tej praktyki jest rozwinięcie świadomości czasu, zarówno przeszłości, teraźniejszości, jak i przyszłości oraz nauczenie się lepszego zarządzania nim bez stresu. Pomaga dostrzec, że jedyną rzeczywistą chwilą jest teraźniejszość i uczy, jak w pełni w niej być. Zaczynamy. Znajdź spokojne miejsce i usiądź w wygodnej pozycji. Możesz zamknąć oczy lub spuścić wzrok. Weź kilka głębokich oddechów, rozluźnij ciało i poczuj, że jesteś tu i teraz. Oddychamy 5 razy. Pozwól sobie na chwilę oderwania od codziennych obowiązków. Skieruj uwagę na swoje ciało i oddech. Poczuj, jak powietrze wpływa i wypływa przez nos. Uświadom sobie, że ten moment to jedyna realna chwila. Przeszłość minęła, a przyszłość jeszcze nie nadeszła. I 3 razy jeszcze oddychamy. Pomyśl o wydarzeniach, które już się zdarzyły. Nie oceniaj ich, po prostu je zauważ. Czy masz tendencję do wracania myślami do przeszłości? Czy odczuwasz żal, sentyment, radość? Zrozum, że przeszłość istnieje tylko w Twoich wspomnieniach i nie definiuje Twojej przyszłości. Możesz powiedzieć sobie: doceniam przeszłość, ale nie pozwalam jej rządzić moim życiem.
Teraz skieruj uwagę na przyszłość. Swoje plany, marzenia, oczekiwania. Czy czujesz niepokój? Ekscytację? Nadzieję? Zauważ, że przyszłość jeszcze nie istnieje. Jest tylko w Twoim umyśle. Możesz powiedzieć sobie: planuję przyszłość, ale żyję w teraźniejszości. Uświadom sobie, że czas płynie naturalnie, a Ty jesteś jego częścią. Nie musisz się śpieszyć. Wszystko dzieje się we właściwym momencie. Pozwól sobie na chwilę wdzięczności za ten moment. Za to, że masz teraz czas na oddech, refleksję, istnienie. I oddychamy 5 razy. Skieruj uwagę na swoje ciało i otoczenie. Delikatnie porusz palcami dłoni i stóp, przeciągnij się. Otwórz oczy i wróć do rzeczywistości z większą świadomością czasu. To już koniec medytacji. Jakie płyną z niej korzyści? Pomaga lepiej zarządzać czasem i stresem. Uczy życia w teraźniejszości zamiast rozpamiętywania przeszłości lub lęku przed przyszłością. Zwiększa spokój wewnętrzny i akceptację przemijania. Wzmacnia świadomość swoich myśli i emocji związanych z czasem. Uczy uważności i doceniania każdej chwili. Regularna praktyka tej medytacji sprawia, że zaczynamy bardziej cenić chwile, które mamy i lepiej zarządzać swoim życiem. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej medytacji. Jak się podobało, bardzo proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Jeszcze raz dziękuję za liczne komentarze. Są dla mnie bardzo wartościowe.
A z mojej strony zapraszam na kolejną, która odbędzie się 14 marca o godzinie 20. A dzisiaj życzę jak zwykle Państwu uroczego wieczoru i spokojnej nocy. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do widzenia i do usłyszenia.